Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś nagrywam wyjątkowy dla mnie film, ponieważ jest to historia mojego porodu. To jest mój drugi poród i tak samo jak za pierwszym razem chcę się po prostu z Wami podzielić tą historią. Udało mi się urodzić naturalnie, z czego jestem niesamowicie dumna, że po prostu ktoś tam nade mną czuwał i wszystko udało się bezpiecznie przejść. Jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to już w poprzednim filmie wspominałam Wam o tym, że to miała być cesarka ze względów medycznych. Już nie chcę tutaj do końca jakby opowiadać dlaczego. Każdy praktycznie lekarz mówił mi o tym, że mam się przygotować na cesarkę i ja byłam tym faktem przerażona, ponieważ jestem osobą, która boi się takich rzeczy. To jest operacja, tutaj jest nacięcie powłok brzusznych i ogółem bałam się bardzo tego dochodzenia do siebie po porodzie, ponieważ mam w domu małe dziecko. Bardzo jesteśmy do siebie związa- przywiązani, często się do mnie przytula i bałam się, że po prostu z tą raną może się coś stać, że dziecko mnie przypadkiem za mocno dotknie i, i coś tam e, może pęknąć, ale udało się, że poród był naturalny i słuchajcie, to było tak, że ja już dzień przed planowaną cesarką miałam zgłosić się do szpitala. Tym razem rodziłam w Katowicach w U C K na Ligocie, tak się mówi. To jest Uniwersyteckie Centrum Kliniczne imieniem Gibińskiego i jestem bardzo zadowolona, że tam rodziłam, bo to jest szpital o trzecim stopniu referencyjności, czyli opieka jest tam na najwyższym poziomie. Mam na myśli to, że są tam wszyscy specjaliści, lekarze, którzy pomogą zarówno Wam, jak i noworodkowi. Wcześniej rodziłam u Bonifratów w Katowicach i tam jest drugi stopień referencyjności. Po kolei jak to wyglądało? Dzień przed zgłosiłam się na izbę przyjęć ginekologiczną. Troszeczkę to tam trwało, ale to już mniejsza o to i zostałam jakby zakwalifikowana pod cesarkę. Natomiast powiedziano mi, że to jeszcze nie jest ostateczna decyzja, ale tak, tak mnie kwalifikują, bo takie były zalecenia lekarza prowadzącego. I zostałam przyjęta, oczywiście miałam swoje łóżko i gdzieś około godziny szesnastej, siedemnastej miałam takie badanie ginekologiczne, gdzie tam pani położna, tak mi się wydaje, że tak mogę nazwać, właściwie chyba dwie panie położne jakby to były, e, pani powiedziała, albo to była pani ginekolog, już ciężko jest mi powiedzieć, e, mniejsza o to, powiedziała, że tutaj jest wszystko idealnie do porodu naturalnego, pani jest świetną kandydatką, żeby rodzić naturalnie. I słuchajcie, ja, która e, no bałam się cesarki, tak, to jednocześnie jakby Już w trakcie ciąży przygotowywałam się na to, że może być cesarka i pogodziłam się z tą myślą i kiedy ta pani powiedziała mi tuż przed porodem, to było jakieś dwanaście godzin przed porodem, powiedziała mi, że ja jednak będę rodzić naturalnie, to ja po prostu w tym gabinecie, no nie, że się poryczałam, ale po prostu zaczęły mi lecieć łzy i drżeć głos. Byłam przerażona, ponieważ no ja już raz rodziłam naturalnie i wiem, że to boli, ale to jest do przeżycia. Natomiast jakby już się nastawiłam totalnie na tą cesarkę i kiedy oni powiedzieli mi, że to będzie poród naturalny, to ja byłam przerażona. Położna powiedziała, że to będzie dla mnie najlepsze, bo szybciej dojdę do siebie, nie będę miała tej rany. Ja już miałam skurcze przepowiad- przepowiadające. Miałam takie mm, uczucie twardnienia brzucha i to już było od tygodnia. I kiedy obudziłam się rano, te skurcze były coraz to jakby silniejsze, coraz to bardziej regularne, ale nie były jakby strasznie bolesne, więc wydaje mi się, że gdyby nie planowanie tego porodu, to najdalej to następnego dnia bym urodziła bez indukcji porodu, bez oksytocyny, więc termin był całkiem dobrze wyliczony. I słuchajcie, o siódmej dziesięć wyszłam z mojej sali i poszłam na porodówkę z paniami. Szłam na nogach, tak, nawet z panią niosłam moją torbę i weszłam na salę porodową. Ona nie była jakaś olbrzymia, miała takie owe rozmiary pokoju w domu. Było tam bardzo przyjemnie. Były od razu dwie panie położne, dwie Kasie, bardzo sympatyczne panie. Gdyby, gdyby nie one, to ja po prostu bym, no, nie urodziłabym tak szybko i tak fajnie. Jak weszłam na tą salę, ja już miałam łzy w oczach. Jak panie to zobaczyły, to jedna z tych pań położnych o, zaproponowała mi, że mnie po prostu przytuli. Wypłakałam się, bo po prostu, wiecie, to są takie emocje, kiedy rodziłam za pierwszym razem, ja już do szpitala jechałam z bólami porodowymi i tam już jakby nie było czasu na emocje, tak? Tam już po prostu zaczynała się akcja porodowa, a tutaj ja szłam po prostu jak na ścięcie, wiedziałam, co się będzie działo, wiedziałam, że mnie będzie bardzo bolało, pamiętałam ból z pierwszego porodu, mimo że jakby ten pierwszy poród przebiegł bardzo dobrze, bo tam nie było jakichś komplikacji i po prostu te skurcze bardzo bolą, więc ja to gdzieś tam pamiętałam, że to bolało, ale nie pamiętałam, jak to bolało. I tutaj się po prostu znowu tego bałam, bo, bo wiem, że jak już dziecko wychodzi, to to jest takie no, mocne uczucie, odczucie. Strasznie przedłużam, ale o siódmej dziesięć znalazłam się, ja tutaj mam ściągę, bo wszystko sobie już zapisałam, żeby nic nie zapomnieć powiedzieć. siódma dziesięć zostałam podłączona do K T G, które jakby trwało przez pół godziny, ale tak naprawdę non-stop byłam monitorowana, te K T G cały czas, te pasy dwa cały czas miałam do brzucha jakby podłączone. Pani sprawdziła, jakie jest rozwarcie i to były trzy centymetry. O godzinie ósmej Pani położna zaproponowała, że zrobi mi lewatywę i no ja się na to zgodziłam, chociaż wydawało mi się, że mój organizm jakby już ze stresu troszeczkę zareagował przed tym porodem i miałam te jelita w miarę puste, bo przed pierwszym porodem w ogóle nie miałam robionej lewatywy. Inaczej sobie to troszeczkę wyobrażałam. Sorry, że Wam opowiadam o takich rzeczach, staram się to robić jak najbardziej delikatnie. Natomiast jeżeli ktoś jest przed porodem i chce poznać moją historię, no to o pewnych rzeczach opowiem. Myślałam, że to jest tak, że się jakby cały czas leży i ta rurka jest podpięta i potem jak wleci ten płyn, to wszystko wyleci, że znowu przez tą rurkę, tak? A tutaj było tak, że Dos- pani pokazała mi, że taki dosyć duży, nie wiem, może litrowy worek płynu jest wprowadzany i powiedziała, że jak to zostanie wprowadzone, to mam szybko iść do łazienki, troszeczkę jakby pochodzić, żeby mm, to się wszystko tam odkleiło i wtedy usiąść dopiero na toaletę. I słuchajcie, ten worek płynu, jak to zobaczyłam, to ja myślałam, że to będzie trwało może no, ileś tam minut, a to było bardzo szybko. Mam wrażenie, że poniżej minuty. Szybko wstałam, poszłam do toalety, wystałam na nogach może niecałą minutę i wtedy jelita zostały oczyszczone. Nie spodziewałam się, że w tych jelitach może być tyle rzeczy i pani powiedziała mi, że jakby ta lewatywa też fajnie uruchamia ten poród. Wiecie, ja nie jestem lekarzem, więc ja Wam mówię tak swoim słownictwem, ale pani powiedziała, że to bardzo jakby ułatwi ten poród. To było o ósmej rano i od razu po tym miałam podaną oksytocynę, czyli ja tak szacuję, że gdzieś o tej ósmej została podana oksytocyna i zaczęły się te skurcze pod wpływem tej oksytocyny. Tą oksytocynę miałam non-stop podpiętą, więc ona była chyba podpięta do wenflonu. Miałam tym razem wenflon nie tutaj, tylko gdzieś tu w bocznej żyle. Leżałam na łóżku bokiem i między skurczami oddychałam przeponowo, czyli wciągałam powietrze nosem, mój brzuch się podnosił, tak starałam się jakby brzuchem oddychać, następnie wydychałam ustami. Kiedy pojawiał się skurcz, pani położna zaleciła mi, żeby bujać biodrami i to mi bardzo pomagało. Pani położna bardzo przywiązała uwagę do tego, żeby było mi jak naj, najlżej. Zapytała, co było najgorsze przy pierwszym porodzie, to powiedziałam, że ten ból był najgorszy i w ogóle zapytałam, czy jest szansa, żebym ja dostała znieczulenie. Pani powiedziała, że myśli, że jest taka szansa, ale chyba już od razu wiedziała, że, że te znieczulenie nie będzie mi potrzebne, bo ten poród tak szybko zaczął przebiegać. Ja też miałam takie zalecenie lekarskie, że ten poród nie może być przedłużający się, że ja mam w miarę szybko urodzić, dlatego wydaje mi się, że tutaj większa uwaga została przyłożona do tego, żebym ja po prostu jak najszybciej urodziła i jak najwięcej mi pomagano. Pani też pytała, jak ja rodziłam za pierwszym razem, to powiedziałam, że praktycznie cały czas leżałam.
I pani powiedziała, oj, to tutaj będziemy inaczej rodzić, tu będzie inna, to będzie bardziej aktywny poród. I to było super. Została uruchomiona, jakby to powiedzieć, aromaterapia. E, olejek pomarańczowy. Pani uruchomiła takie urządzenie, które po prostu ten olejek rozprowadza po całym pomieszczeniu i to było takie bardzo przyjemne, jak ja sobie leżałam, miałam te skurcze i ten piękny zapach tego olejku, jeszcze muzyczkę mi pani włączyła. E, oczywiście o wszystko pytała, czy ja chcę tą muzykę, czy ja chcę ten olejek. O dziewiątej musiałam wstać z łóżka i pani powiedziała mi, byłam podpięta oczywiście te wszystkie kabelki z tego K T G i jeszcze ta oksytocyna i pani powiedziała mi, że mam wstać i podnosić, e, to znaczy ja tutaj tak pokazuję rękę, bo ja chyba trzymałam się tego urządzenia, które e, tą oksytocynę podaje, ale miałam podnosić kolana do góry, tak maszerować sobie w miejscu, e, a kiedy pojawiał się skurcz, to miałam bujać biodrami. To, że ja stałam, wiecie, jak się stoi na nogach, to jest grawitacja, te dziecko e, szybciej będzie chciało przyjść na świat, a jak się leży cały czas, to jakby tutaj temu dziecku nie pomagamy tak bardzo, jak stoimy na nogach, więc e, to było naprawdę mm, super, że ja stałam na nogach, że to był aktywny poród. Ja ogółem jak sobie tam maszerowałam w miejscu, to dosyć dużo czasu byłam sama na sali. Aha, ważna rzecz. Mój mąż nie rodził razem ze mną, bo po pierwsze mamy syna, który musiał się zaopiekować. I jakby była możliwość, żeby dać go do dziadków, natomiast widziałam, że mój mąż nie za bardzo chce być przy tym porodzie, bo przy pierwszym się trochę nakrzyczałam, nie zmuszałam go i z perspektywy czasu powiem Wam, że on był tam nawet niepotrzebny, bo te panie tak mi pomogły, że nawet lepiej się czułam, że byłam tylko z tymi paniami. Gdzieś tam miałam obawy, że może być bez niego mm, ciężej, ale było całkiem w porządku i, i też mężowi po, o tym powiedziałam po porodzie, że mm, dobrze, że cię nie było, bo e, po prostu e, no nie naoglądałeś się tego wszystkiego i od razu po prostu po porodzie po, e, dostał informację, że urodziłam zdjęcie dziecka. Jakby mężowi oszczędziłam tego widoku, po prostu zaznałam raz porodu z mężem, raz bez męża i ten z mężem był też fajny. Bardzo mi wtedy mąż pomógł, ale przy drugim już czułam się po prostu na tyle pewnie, że, że spokojnie mogłam rodzić bez męża. O dziewiątej trzydzieści pani zaproponowała, żebym sobie usiadła na piłce. Też pani pokazała mi, jak się bujać, ruszać biodrami, przybrać sobie jakąś fajną pozycję. Na tą piłkę została położona, jak to się nazywa? Podkład poporodowy, żeby tam nic się nie ubrudziło i ogółem, wiecie, żeby czystość została zachowana. Troszkę na tej piłce się pobujałam, ale pani powiedziała mi, że sprawdzimy sobie rozwarcie. Sprawdziła te rozwarcie i nie powiedziała mi, ile jest. Ja nie zapytałam, bo się bałam, że powie mi, że na przykład bardzo mało. I jakoś w tym momencie, to była właśnie tak dziewiąta trzydzieści, miałam takie poczucie, że Może się skończy na tej cesarce. Jakoś nie wierzyłam, że ja za, już za niedługo urodzę, bo, bo nie było tych skurczy, jakby nie odczuwałam ich na tyle mocno, żeby zacząć krzyczeć na przykład. Przy pierwszym porodzie dwie, trzy godziny przed urodzeniem dostałam znieczulenie, bo już wcześniej tak bardzo krzyczałam z bólu, więc e, powiedzmy, e, no nie wiem, może przed samym urodzeniem przy pierwszym porodzie cztery godziny byłyby krzyku, e, a tutaj tego krzyku cały czas nie było, więc ja się spodziewałam, że ja tam gdzieś dopiero za pięć godzin może urodzę, tak? Ale no bardzo się potem zdziwiłam, jak to potem wszystko zaczęło przebiegać. I w tym momencie, jak pani mi sprawdziła te rozwarcie, nie powiedziała mi, ile to jest. Wystraszyłam się, pomyślałam sobie, kurczę, to chyba się skończy cesarką, że ten poród chyba nie postępuje. I tu w tym momencie, tak mi się wydaje, odeszły mi wody. Nagle po prostu coś strzeliło, pani nic nie ingerowała, pani już nie sprawdzała tego rozwarcia i zaczął się skurcz i nagle poczułam, że usłyszałam, że coś po prostu pękło i po prostu wyleciało wiadro wody. Około godziny dziewiątej e, pani położna zaproponowała, żebym stanęła sobie przy drabinkach e, i też tam troszeczkę pomaszerowała, pobujała biodrami, natomiast nie za bardzo ta forma przy tych drabinkach mi odpowiadała. Pani tutaj, z racji, że ja byłam na czczo, podała mi Nutri Drink, tak jakby taki jogurt pitny w takiej buteleczce i powiedziała, że no chcę, żebym troszeczkę miała więcej siły do tego porodu, a nic od rana nie jadłam, bo byłam na czczo, więc tutaj mi ten Nutri Drink dała i, i to było super. On był tak dobry, e, bardzo tego potrzebowałam, więc bardzo pani dziękowałam. Był przepyszny, idealny na wzmocnienie. Aha, cały czas musiałam pić wodę, cały czas zwracano mi uwagę, że mam pić dużo wody. Kolejną półlitrową butelkę mi podano i mogłam sobie pić, bo jakby w mojej torbie już się skończyła woda, więc podano mi tutaj ze szpitala tą wodę. No i starałam się małymi łyczkami sobie pić. Rozładowała mi się bateria, także teraz lecę na drugiej. O godzinie dziesiątej dziesięć wróciłam na piłkę i tam znowu się bujałam, bo tak po prostu czułam, że najbardziej komfortowo się czuję, najmniej te skurcze mnie bolą. Ale zaczęły boleć mnie plecy tutaj w dolnej części na tyle mocno, że już sama zaczęłam się masować. Bardzo mocno wciskałam palce po prostu w plecy i masowałam ile się da. E, przyszła pani położna i powiedziała: o, widzisz, że mnie bolą plecy, to czy przynieść masażer? Ja mówię: <laughs> oczywiście tak, poproszę. I przykleiła mi taki, to się jakoś nazywa, ale teraz Wam nie powiem dokładnie, bo ja nie pamiętam już po prostu. E, Przykleiła mi właśnie takie jakby płatki, dostałam pilot i sobie tam regulowałam moc masowania, takie drżenie. Jak już po prostu rodziłam, to ja już tam po prostu ten pilot tak ściskałam, już tam cały czas dawałam na maksa, mimo że już po prostu był najwyższy poziom, nie dało się więcej dać, to ja i tak sobie wciskałam ten pilot, bo mi to po prostu pomagało. I ten masażer bardzo dużo mi dał. To była około godzina dziesiąta trzydzieści.
Super jakby to pomagało, nie wiem, odwracało uwagę od tego bólu. Bardzo, bardzo polecam. I cały czas się dziwiłam, że jeszcze nie ma tego momentu, że ja zaczynam krzyczeć z bólu. Już była godzina jedenasta i ja dopiero co zaczęłam pojękiwać, także a wiecie, takie przy pierwszym porodzie to ja Wam mówię, że cztery godziny, tak bite cztery godziny przed urodzeniem, to ja po prostu krzyczałam. I była przerwa i znowu krzyczałam, i przerwa i znowu krzyczałam, tak? Więc tak to wyglądało, a tutaj ja dopiero o jedenastej zaczęłam pojękiwać, a o jedenastej trzydzieści ja już urodziłam. Zapisałam sobie tutaj, że już o tej jedenastej ciężko było mi te skurcze znosić i dlatego zaczęłam sobie pojękiwać. Wstałam z tego łóżka i byłam oparta o łóżko tak jakby na przedramionach i bujałam sobie tymi biodrami. To mi bardzo pomagało. Pani położna też mówiła, że ja jakby tutaj robię miejsce temu dziecku, że po prostu on może się lepiej ustawić, jak ja sobie tak bujam tymi biodrami, więc y, też mi to działało jakby na wyobraźnię, że ja tutaj y, dobrze działam. I właśnie o tej jedenastej też pani powiedziała, że sprawdzi mi rozwarcie i było dziesięć centymetrów. Odłączyli mi tą oksytocynę i ja w tym momencie, jak już było po tej jedenastej, jakby nie krzyczałam z bólu, ale to już było takie a wiecie, coś takiego, no ja teraz się śmieję, ale wtedy nie było mi do śmiechu, bo to już zaczynało boleć, ale to jeszcze ja jeszcze się nie darłam się z bólu, tak? Więc to ten drugi poród naprawdę tak całkiem fajnie przebiegał. O jedenastej dziesięć zaczęłam przeć na kolanach. Ja się wczołgałam na łóżko, pani powiedziała mi, że mam po prostu tam jakby to łóżko było mm, jakby mocno oparcie było podniesione i ja się rękami oparłam o to oparcie. Byłam tyłem do pani położnej w takim delikatnym rozkroku i około tej godziny jedenastej dziesięć zaczęłam przeć przy skurczach. Pani powiedziała, że jak, że jak będę taki czuła nacisk na odbyt, to wtedy mam mocno przeć. I powiem Wam, że główka dziecka dosyć szybko wyszła. To było dosłownie kilka parć. Nie pamiętam ile, ale to się szybko działo. Pamiętam, że pierwsze dziecko jak parłam, to to było jakieś czterdzieści minut, a tutaj to było może zaledwie dwadzieścia minut, więc ta szybko ta główka wyszła. Pani zaproponowała, czy chcę ją dotknąć. Powiedziałam, że nie, bo chciałam się skupić na tym, żeby całe dziecko urodzić, żeby już dziecko wyszło. Cały czas trzymałam ściśnięty ten pilot od masażera. Dostałam okład na czoło, zimny okład. Niesamowicie mi to pomogło. I jak już ta główka wyszła, miałam ten pas K T G odłączony i cały czas nie było skurczu przez jakieś chyba dwie minuty, bardzo długo. Pani położna mówi: Sylwia, czy czujesz skurcze? Ja mówię, nie, nic nie czuję i też się zastanawiałam, co się dzieje, dlaczego tak długo ten skurcz nie przychodził, ale przyszedł ten skurcz. Wtedy było bardzo mocne parcie I wydaje mi się, że za dopiero drugim parciem wyszedł cały tułów i całe dzieciątko. Wiem, że był owinięty pępowiną wokół tułowia. To spowodowało, że ta pępowina go troszeczkę trzymała, że on miał ciężej wyjść. Pępowina się owinęła, no to stała się krótsza i może to łożysko jakoś tam trzymało e, dziecko. Więc e, dlatego dopiero jakby za drugim skurczem wyszedł cały. Przez to, że był owinięty, to gdzieś tam pękło te krocze. Chyba nie, nie, nie bardzo, bo pani później po porodzie, która mnie zszywała, bardzo szybko to zrobiła. To trwało dosłownie tam kilka minut. Bolało, ale jakby czułam te wkucia, dostałam tam fajne takie znieczulenia, ale gdzieś tam te wkucie powiedziała, że zawsze tam będzie się czuło, jak tą igłą się szyje. Ale okej, jedenasta trzydzieści urodziłam syna, obróciłam się na plecy, dostałam go na brzuch. Był takie moje pierwsze wrażenie, było takie, że ma tą główkę mniejszą niż mój pierwszy syn, bo pamiętam, że ja byłam dosyć mocno przerażona przy pierwszym porodzie, że dziecko ma chyba dużą głowę. Sprawdzano mi miednicomierzem, czy ja nie mam miednicy zwężonej, czy ja dam radę urodzić, bo jestem bardzo drobnej budowy, ale dziecko przeszło i tutaj przy drugim porodzie już nikt nie sprawdzał tych moich bioder, czy jest ok. Po prostu chyba sugerowali się tym, skoro już raz urodziłam, no to dziecko przejdzie. Więc tu moje wrażenie było takie, kiedy go dostałam, jaki on jest malutki i był dużo bardziej jakby brudny. Miał troszeczkę więcej tej krwi niż pierwsze dziecko. Pierwsze dziecko, kiedy rodziłam pierwszego syna, to on jak się urodził, to on był wręcz czyściutki. I był sto gram cięższy niż pierwszy syn. Ważył trzy kilo dwieście pięćdziesiąt gram. Spodziewałam się, że będzie trzy i pół. Tak szacowałam, sądząc po, po tym, co wychodziło na U S G i stwierdziłam, że tam sobie muszę troszeczkę dodać, ale dzień przed porodem powiedziano mi, że to będzie trzy trzysta. No i wyszedł trzy dwieście pięćdziesiąt. dziesięć minut później urodziłam łożysko, wyszło po prostu bez bólu, nawet jakoś nie zapamiętałam tego. Około godziny jedenastej pięćdziesiąt zaczęto mi zszywać yy, tą ranę. Wszystko na, znieczule-, na znieczuleniu i to trwało, tak jak powiedziałam, poniżej dziesięciu minut i w międzyczasie syna badano. Mm. Naprawdę cudowne uczucie urodzić dziecko. Byłam z siebie bardzo dumna i, i ciągle też powtarzałam, jak przy pierwszym porodzie ciągle mówiłam, to jest niemożliwe, ja urodziłam naturalnie, to tutaj powtarzałam, to jest niesamowite, urodziłam. Ciągle powtarzałam to, że, że urodziłam i, i, i że to znowu jest jedenasta trzydzieści, tak jak urodziłam pierwszego syna. Okej, ochłonęłam troszeczkę, naprawdę to jest cudowne uczucie i pamiętam, że ja już na końcówce ciąży, ja już bardzo chciałam urodzić, bo ten brzuch był dla mnie bardzo dużym jakby obciążeniem. Miałam dziesięć kilo dodatkowe, po porodzie od razu sześć odeszło, więc zostały cztery. Tydzień po porodzie kilogram odszedł, na ten moment jakieś mam jeszcze trzy kilo więcej, ale czuję się leciutko. Jeżeli chodzi o to, co działo się po porodzie, nie wiem, czy będę nagrywać osobny film, czy Wam powiem w jakimś vlogu.
Ale obkurczanie macicy było silniejsze. Przez dwie noce musiałam prosić o paracetamol, żeby po prostu zasnąć, żeby tych skurczy nie czuć, bo, bo bardzo bolało i podobno im więcej porodów, tym bardziej boli to obkurczanie macicy. Jestem dumna z siebie, że urodziłam. Cała rodzina by, byli zaskoczeni, bo ja wszystkim mówiłam, że ja idę na cesarkę, tak? I nawet jak wiedziałam, że już będzie poród naturalny, to no tylko mężowi powiedziałam, że będzie poród naturalny, już nikomu nie mówiłam z rodziny, bo ja nie chciałam już żadnego pocieszania w stylu, że dasz radę, bo ja, ja po prostu miałam taki stres, że no, że tylko z mężem się tym podzieliłam, więc dla wszystkich to było duże zaskoczenie, że ja urodziłam naturalnie, przecież miała być cesarka. Każdy się cieszył, że to jakby lepiej dla mnie. Natomiast e, od razu mówię, jeżeli e, oglądają mnie na przykład mamy, które już miały kiedyś cesarkę, ja absolutnie nic tutaj nie umniejszam. Trzeba się cieszyć, że mamy takie możliwości, że można rodzić poprzez cesarskie cięcie, że dziecko przychodzi na świat, że jak jest zagrożenie życia matki, dziecka, to że to jest super, że żyjemy w takim, w takich czasach, w takim kraju, gdzie jest taka możliwość, trzeba się tym cieszyć. Kobiety, które rodzą przez cesarskie cięcie, nie są gorsze, tak? To też są bohaterki. I też z tego miejsca muszę Wam powiedzieć, że później po porodzie nie wszystko było idealnie. Były bardzo trudne momenty, natomiast e, o tym mm, powiem Wam kiedyś, później. Moi kochani, tak wygląda historia mojego porodu. Bardzo długi film, e, mam nadzieję, że Wam się podobało. Świetna pamiątka dla mnie. E, cieszę się, że się z Wami podzieliłam tą historią. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę. Zachęcam do subskrybowania, bo pojawią się jeszcze treści parentingowe. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!